Cześć, tutaj Karina z Centrum Nauki Kopernik. Dzisiaj zastanowimy się, czy z prostych przedmiotów da się zrobić własne kino domowe. Jak myślicie, wystarczy nam szkło powiększające, nożyczki, karton i smartfon? Sprawdźmy, co da się z tego zmajstrować. W zależności od Waszego szkła powiększającego, być może będziecie potrzebować zupełnie różnych wielkości kartonu. Możemy to sprawdzić, biorąc telefon i szkło powiększające. W ciemnym pomieszczeniu sprawdzamy, w jakiej odległości telefon musi znajdować się od szkła, by obraz na ścianie był w miarę ostry. Mierzymy wyznaczoną odległość i już wiemy, w jakiej wielkości musi być Wasz karton, by szkło i telefon znalazły się w środku. Mi będzie potrzebny taki karton. Jest dość spory. Tutaj ma puste ścianki, ale to żaden problem. Można je zakleić po prostu innym kartonem. Wasz być może będzie już cały wypełniony, ale to nic złego, to tylko tak naprawdę ułatwi Wam pracę. Wielkość tych ścian bocznych powinna być taka, by Wasze szkło powiększające zmieściło się. Jedną stronę sobie już okleiłam, drugą natomiast mam przygotowaną, tak by ją nałożyć, ale najpierw będzie trzeba wyciąć w tym miejscu właśnie dziurę potrzebną do włożenia Waszego szkła. Przykładamy sobie szkło, najlepiej na samym środku, i odrysowujemy. Możemy wycinać. Tutaj użyjemy ostrzejszego nożyka i możemy poprosić o pomoc kogoś dorosłego dla bezpieczeństwa. Jak się okazuje, wycięłam trochę za duży okrąg i nie możemy tego tu umiejscowić. Ale na wszystko jest rozwiązanie, jest tutaj miejsce na błędy i możemy sobie poradzić czymś innym. Na przykład w ten sposób. Zapełniając przestrzeń, możemy sobie też pomóc plasteliną na przykład. I gotowe. Teraz będziemy musieli telefon włożyć do środka i ustawić go w odpowiedniej odległości. W moim przypadku jest to dość utrudnione. Wasze pudełka być może są otwierane od góry, co będzie na pewno wygodniejsze. Dlatego ja sobie zrobię po prostu tutaj drzwi i wejście z góry, by móc ustawiać telefon dowolnie. Żeby nasz smartfon mógł stać stabilnie, musimy mu też przygotować jakąś podstawkę. Możemy to wykonać również z kartonu. Rysujemy sobie taki wzór i po prostu go wycinamy.
Nasza podstawka jest już prawie gotowa. Teraz musimy ją zgiąć na pół. Ustawić odpowiednio. Stawiamy na tym nasz smartfon. I gotowe. Już gotowe nasze wszystkie elementy. Teraz trzeba to złożyć po prostu w całość. Nasz projektor jest już gotowy. Teraz trzeba sprawdzić, czy działa. Wybieramy, co byśmy chcieli sobie wyświetlić.
Cześć, witam Was serdecznie w Centrum Nauki Kopernik.
Ważne, by przygotować obraz i zablokować obrót ekranu. Wstawiając telefon do rzutnika, ustawiamy go tak, by nasz obraz był odwrócony o 180 stopni. Oczywiście wyjaśnię dlaczego, ale do tego jeszcze wrócimy. Musimy pamiętać, że ustawiamy naszą podstawkę z telefonem tak, by dopasować ostrość obrazu i jego wielkość na ścianie.
Ale jak tylko skończy się koronawirus w Polsce, zapraszam Was do nas do Centrum Nauki Kopernik, gdzie na spokojnie będziecie mogli z niego skorzystać. Czym jest Reactable? Jest to generator, equalizer, modulator, czyli tak naprawdę wszystko, co jest potrzebne nam do tego, żeby stworzyć kawał dobrej muzyki, czy też ją modyfikować.
Już wyjaśniam, o co chodzi z tym obrazem odwróconym o 180 stopni. Nasze szkło powiększające jest soczewką. Soczewka ta załamuje wszystkie promienie świetlne biegnące do jednego punktu. To jest właśnie nasz czerwony punkt, który nazywamy ogniskiem soczewki. Po przejściu przez to ognisko wiązka staje się rozbieżna. Nasza soczewka jest soczewką skupiającą, bo skupia promienie świetlne do ogniska. Jako lupa daje efekt powiększenia oglądanych przedmiotów, dlatego mamy taki duży obraz na naszej ścianie. Odległość ogniskowa danego układu optycznego określa jego powiększenie. Strzałka na obrazku jest naszym smartfonem z wyświetlonym filmem, więc załóżmy, że ustawiamy telefon z filmem tak, jak zwykle oglądamy. I co się wtedy dzieje? Przyjrzyjmy się strzałce. Jej górna część po przejściu przez soczewkę ląduje na dole, natomiast dolna część jest na górze. Spójrzmy na efekt. Mamy odwrócony obraz.
Czy chcemy oglądać film w ten sposób? No nie. Dlatego właśnie ustawiamy telefon odwrotnie, a obraz po przejściu przez soczewkę odwraca nam się tak, by wyświetlić prawidłowo film. Spróbujcie wykonać własny rzutnik w domu. Ustawcie go w takim miejscu i odległości, by wyświetlać Wasze filmy na dużym ekranie. Oprócz tego możecie również ustawiać telefon w różną stronę, no i zaobserwować, co się będzie wyświetlało na ścianie. Dajcie koniecznie znać w komentarzach, co udało Wam się zaobserwować i jak zbudowaliście Wasz rzutnik. Życzę Wam przy tym świetnej zabawy, no i miłego seansu. Do zobaczenia. Partnerem tego eksperymentu jest Samsung Polska. To nasz sponsor strategiczny już od 10 lat.